No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcineczku <clears throat> z Let's Play i z Farming Simulator 19 Development Farm sezon drugi, tak jest, a my dzisiaj, jak widać tutaj, przeszłem się na mały, kurde, spacerek, tak, po naszej pięknej miejscowości tutaj, na której gramy, tak, a nie chce mi się bramy otwierać, to sobie czmychnę przez płot, o jest pimpek, tak. Kurczę, troszkę dawno nie nagrywałem, w sensie dawno, niedawno, ale no, kurde, przez przypadek kliknąłem bramę, otworzyłem. Dawno, niedawno, ale była troszkę przerwa na kanale. Obiecuję już, kurde, nie wiem który raz, ale no, troszkę się postaram, żeby ta aktywność na kanale wzrosła, tak? Planuję ten odcinek zrobić na piątek. Mam nadzieję, że będzie w piątek, że się uda. Troszkę późno nagrywam, ale no co. Łapek w górę, soczysty komentarz i lecimy z odcinkiem, tak jest. W domu tu kurde nic nie słychać. A no chciałem jeszcze fajny wstęp zrobić, ale stwierdziłem, że zrobię inny już. Tak, byłem na spacerku tutaj, chciałem zrobić, że pimpek w domu, ale o właśnie jest w domu. <laughs> No. Ale kurde, a, nakładka w grze mi nie działała, bo nagrywam teraz Nvidia, zapomniałem, no, GeForce Experience z nakładką w grze tej aplikacji. No i nie działało mi w farmingu i musiałem tam włączyć i wyłączyć. <clears throat> Tak, ostatnio pracowaliśmy najnowszym tutaj ciągnikiem, jaki posiadamy obecnie, czyli tym oto jeleniem John Deere'em 6910S, tak jest. Ogromne bydle, super traktor. A dzisiaj będziemy działać Ursusem 1954, który jest, <clears throat> sprawdziłem, jest on tylko o 4 konie mechaniczne słabszy od tego John Deere'a, także no. Do tego mamy siewnik marki Polanin, mam go już długi, długi czas. Kojarzycie na pewno, w Farmingu 22 również jest i w 19. To jest taka, z takiej paczki, go pobrałem z modpacku PGR SPR. Tak się ta paczka nazywa. No i mam go już, kurczę, 2 lata w sumie w tych modyfikacjach w 19 i tak jakoś za bardzo z niego nigdy nie korzystałem i stwierdziłem, że teraz mamy większe maszyny i w ogóle to myślę, że to jest dobry, no. A poza tym on nawet nawet myślę, że taki Władimirec T25A albo Ursus C330 by sobie z nim poradził, bo on jest w sumie ciągany bardziej niż podwieszany, także wiecie.
Dobra. Nie wiem, czy tutaj nie będzie za głośno w Ursusie, bo on takiego wyciszenia bardzo nie ma jak Jelonek, także nie jest aż tak przyjemnie. Znaczy wyciszenie jakieś tam jest w kabinie, ale no słabsze. Ale musiałem też no, kupić w końcu ten ciągnik, bo miałem go w planie od początku serii. To też wam tak powiem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba był nawet na miniaturce pierwszego odcinka już. Także już szmat czasu temu to było. No i ta seria już w sumie w kwietniu, jak dobrze pamiętam, w kwietniu, tak. W kwietniu tego roku obchodziła swoją rocznicę pierwszą, tak. No co, seria jeszcze trochę będzie, ale co do serii farmingowych mam do was też małą zapowiedź, dobra, żeby znaków nie sprzątnąć. Mam do was małą zapowiedź co do serii z Farming Simulator, bo mam w planie retroserię z okazji dziesięciolecia Farminga 15, tak. No wiem, że miało już nie być tego Farminga 15, ale no nie będzie to taka seria, wiecie, seria w stylu 50 odcinków, maksymalnie 20, także bardzo krótka seria. Pszenica, tak? Tutaj miała być pszenica. <clears throat> Tak jest. Nie będzie to jakaś bardzo długa seria, także będzie to też taka bardziej seria, gdzie będę na streamach najprawdopodobniej grał. Tak. No i mam w planie, będziemy grać na polskiej mapie. Na jakiej polskiej mapie to zobaczymy. Na pewno powspominamy Polish Farma trochę, sezon pierwszy, bo wiem, że to było już przecież całkiem niedawno, ale ja tak naprawdę na tym save game'ie, <clears throat> na którym 2020 rozpocząłem serię, no to tak naprawdę grałem już w sumie gdzieś od 2018 roku, także szmat czasu. Także jak chodzi o na YouTubie, to może to jakoś bardzo dawno nie było, 4 lata temu. Ale tak dla mnie, no to trochę już dawniej. Wcześniej, o no. Co tam się stało, że się kurczę nie zasiało? Też tak jeżdżę, jakbym z poznaniakiem jeździł.
Kurczę, tym siewnikiem. Nie będę tutaj z wami na nagraniu całego tego pola siał, mimo że mam w sumie dobry siewnik pod to. No. Ale po prostu zajmiemy się inną pracą. A tutaj chyba puszczę pracownika. Tylko jeszcze muszę pomyśleć, jak tego pracownika to ustawić, żeby miał fajnie, wygodnie do siania po prostu. Co do nazwy serii, to jeszcze nie wiem, jaka będzie. Jeszcze nie podjąłem ostatecznej decyzji, ale <clears throat> wpadł mi pomysł, żeby Retrofarm na nazwę albo Retrofarm 2000. Zobaczymy. Jeszcze nie padła ostateczna decyzja. No i myślę, że ta seria by wystartowała wraz z tą faktyczną rocznicą dziesięciolecia. Tak. Czyli pod koniec października, jakoś chyba 30 października Farming 15 miał premierę 2014 roku. Tak, to już będzie 10 lat. No i na razie wszystko jest tak dzisiaj, tak jak sobie oglądałem mój kanał i co tam na głównej mam, jakie playlisty poprzepinane, to tak oglądałem Polish Farma i taki pomysł mi się natknął przy przeglądaniu mojego odcinka końcowego z Polish Farma i tam dałem taki, przy tych ala napisach końcowych, takich filmowych dałem napis, że no FS15 będzie miał prawie 10 lat już. No i w sumie zgadza się, no. Skończyłem w 23, 31 grudnia i w 2024 w tym roku będzie miał już 10 lat, kurde. Od premiery minie. Także czas szybko leci, kurde. Ale to nie zmienia po prostu tego, że jak dla mnie FS15 nadal jest dobrą grą. I muszę przyznać, że przykładowo z 19 też mam miłe wspomnienia i też już jednak trochę czasu od premiery też minęło i <clears throat> mija cały czas. No czas leci, nie ma się co oszukiwać. To myślę, że od Farminga 17 w górę No to już nie ma takiego klimatu. Farming 17 to jest taki ostatni farming, w którym jest na polskich modyfikacjach, na polskich mapach taki <coughs> klimat po prostu. Nie wiem, jak to by w sumie powiedzieć, ale no po prostu jest inny klimat. Nie wiem, czy to chodzi mi najbardziej o grafikę, czy ogólnie o co, czy o modyfikację, że w sumie w FS 17 już się zaczęły udimy, fototekstury. Udimy zaczęły wypychać fototekstury i to też te modyfikacje inaczej wyglądają. No tutaj mamy na przykład ten złomek C355, który był w sezonie pierwszym tej serii mojej z 19 jest na fototeksturach. No widać różnicę, nie? Fototekstury, a tutaj mamy udimy. <clears throat> No te fototekstury niektórym się podobają, niektórym nie. O, ten ciągnik jest na udimach cały na przykład. No. Niektórym się te fototekstury nie podobały i w ogóle, że nieładne, ale ja osobiście uważam, że fototekstury nie są złe. Myślę, że są całkiem, całkiem. Dobra. Nie wiem, jak mi to teraz tu pójdzie. Ale puszczę tu pracownika. Mam nadzieję, że nie będzie robił głupot i że jakoś to zrobi. No, że jakoś sobie tutaj ogarnie to pole mniej więcej. Ja tutaj też specjalnie troszkę wyczyściłem. Zrobiłem mu przestrzeń. No nie mów, że ci to drzewo będzie przeszkadzało, gościu. No ja tutaj specjalnie trochę przestrzeń zrobiłem, żeby po prostu miał wygodnie nawracać. No tak połączyłem te pola. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale mi tam pasuje. No łąka, kurde, jak widać, trawa niska, bo troszkę tutaj czasu skipnęliśmy. I też tak stwierdziłem, że chcę tą serię urozmaicić, bo oglądałem też, zacząłem robić coś takiego, jak skończę Development Farma sezon drugi, to połączę po prostu playlistę sezonu pierwszego i sezonu drugiego i robimy, i po prostu na głównej wstawię Development Farm cykl, albo tam napiszę, że 2020, 2024. Chociaż tego w sumie też nie wiem, kiedy skończę tego Development Farma.
Kiedy mi się uda skończyć, kiedy skończę, no wiecie, <clears throat> serię ogólnie z farminga, no to od zawsze u mnie, że to jak ja to mówię, tak naprawdę ekspozycja dowolna. W sumie to nie mam jakiegoś musu czy coś, kiedy chcę skończyć, to skończę. Kurczę, <clears throat> mogę w sumie wziąć zielonka, ale mam ochotę tego 3PK tu kurde wziąć. O, to chyba też są fototekstury, tak mi się wydaje. Raczej tak, fototekstury. Ale dobrze wygląda. Mi tam się podoba. Pewnie, że fototekstury. Dobra. Czy ja tu wykręcę, to nie 30, ale daliśmy radę. Dobra. Użyję sobie takiej oto modyfikacji. Przeniesiemy sobie tutaj sklep i zakupię sobie, gdzieś miałem chyba, ale nie chce mi się szukać, środek chwastobójczy. Oprysk po prostu. Może być ten. Chyba. Chyba będzie działać. Napełnianie. Też tych to tutaj mam od zawalenia. <coughs> No. No i co do serii farmingowych, planuję kontynuację Polish Farma, oczywiście. Ale chciałbym Polish Farma, no, żeby nie było tak jak już mam przykład z Development Farmem. Nie tylko uważam, że należałoby zmienić mapę, ale też trochę modyfikacje zmienić, żeby nie było idealnie to samo. Działa wszystko? Chyba działa wszystko. Ta hydra trochę, ten kabel tak trochę dziwnie. Dziwnie na zakrętach jakby się wypinał, ty. Dobre. O kurcze. Lubię tego moda na kamerze wewnętrznej, że tak można przesuwać. Napełnia się to, napełnia się to. Troszkę poczekamy. A patrz, że to wszystko, 1300. Dobra.
To wyjedziemy. Zobaczymy, czy kierunki działają w 3P-ku. A na opryskiwaczu... A nie, jest tutaj. Oj. Zapomniałem, że modyfikacja na siłę jest włączona. Ten ruch tutaj nie jest aż tak dynamiczny jak tej... Jak w Kurwa, jak w 22, ale jest. Dobra, pyry zostawimy w spokoju, bo mamy tutaj też takowe. Ale damy im spokój na razie. Na pyry przyjdzie czas kiedy indziej. To pryskamy tu. To jest nawóz, płynny nawóz. Ale idzie ty. 24 km na godzinę. Nie wiedziałem, że tak szybko mogę tu pryskać ty. Może trochę zwolnię. Chociaż i tak z takim samym natężeniem, kurde, decybelowym silnik od 3PK chodzi. Na nagraniu to wam wyciszę, w sensie tak trochę przyciszę, żeby było znośne. Ale jak ja gram na słuchawkach tego FS-a i mam go chyba na 100% w ustawieniach, to troszkę po czasie, nie ukrywam, uszy bolą, jak trochę więcej się pogra taką 60. Jeszcze tu turbina jest, nie? Turbo, kurde. Chyba trochę głośniejsze jest wtedy, nie wiem. No szklarnie niestety puste jeszcze. Bo zapomniałem obornika dać i znikło, kurde, nie wiem czemu. Czemu, dlaczego. Nie mam pojęcia. No tutaj. Gościu, bo trochę mi przeszkadzasz. Czy ja to mogę podnieść? Mogę. Dobra, nie chcę ci dachów, słuchaj, gościu, zarysać. Także... No nie, jeszcze w tą stronę się składa, super. Dobra, bo nie chcę opryskiwacza rozkładać. Składać, znaczy się całego. Nieposiunym.
I pryskamy dalej. Troszkę niżej może podamy jednak. Na myszkę sterowane ramię opryskiwacza. Fajna sprawa w sumie. Nie no, tak wyżej to jak jest chyba pod ziemniaki. Tak mi się wydaje, jak kopce są. Co to tak mruga, ty? No teraz to pole to kurczę nie powiem, galantę mamy. Jak połączyłem. Trzy pola w sumie są. Nie wiem, <coughs> ile tutaj jest, ale całkiem sporo. Teraz powstała poważna gospa, nie to co wcześniej. Także z Development Farma streamy też będą najprawdopodobniej ze żniw, jak będę to pole kosił, bo to trochę trwa na odcinku, to nie będziemy wszyscy, tylko symbolicznie. Także wiecie. Dobra widzowie, <clears throat> bo spojrzałem na czas. Znaczy no tam co prawda czas jest dobry, ale nie będę też już przedłużał, ja tam trochę ten odcinek skrócę, ale będziemy już powoli kończyć. No myślę, że odcineczek udany. Tak. Zobaczymy jeszcze na koniec, co tam pracownik, kurczę, tutaj odwalił. O, widzę, że zakończył pracę idealnie, prawie jak ja. No, pracownik jak to pracownik, idealnie nie zrobił, ale zrobił jak umiał, tak? Ja to sobie poprawię tutaj te takie nieładne mijaki, co narobił, nie wiadomo dlaczego, po co i na co. Ale no co. Także tak jak mówiłem, łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego odcinka, widzowie. Elo.